Kochani, z Maxi, a dzisiaj będziemy jeździć na takim pięknym koniu o imieniu Dimy. Już idziemy siodłać. Jaki piękny koń. To jest Arab? Czyścimy. Musiała jesteś piękny. O Jezu! Jezu, no wiem, że za mocno robię, ale ta szczotka nic nie zbiera. Mega polecam tą odżywkę. Najlepsza odżywka, jaką w życiu.
Do słoneczka. Podkładka założona.
Ale super. Ale super. Tak, wiesz. Sama weźmiesz? O, <gasps> ale super! Tak! Ojejku! Ojejku! Nie wiem, czy da radę.
I gotowa.
Na czerwonym.
Dłuższa wodza, nie ciągnij, dłuższa wodza. Dłuższa wodza, spokojniejsze anglezowanie. Anglezujemy do przodu, pilnuj nogę pod siebie, ręka do przodu. Puść kolano, do ziemi noga. Spokojniej wodze, spokojniej za mną. Ona jest turbo delikatna. O tak, weź ją pogłaś teraz i jedź, łydka. Depnij, depnij, stoisz na ziemi na płaskiej stopie. Ręka do przodu, podszarpujesz. Zmień nogę. Żywiej, Amelka. Weź go tam pacnij trochę i zmień też nogę. Do przodu ręka. I teraz już tej nogi jedzie, ale ty się nie przejmuj. Jedź dalej, do przodu, łydka, łydka, ręka do przodu i lewa łydeczka. Ręcie jakimś po prostu mocniej depnij na lewe strzemię, przyłóż mocno lewą łydkę, pokaż kierunek w lewo. A głowę minimalnie do środka, bardzo subtelnym ruchem. Dobra, jedziemy dalej, jedziemy tak. Oparcie nogi w strzemieniu. Do przodu ręka. Do uszu, do uszu. I uspokój, nie, i ręka znowu pociągnęła. I znowu poszła ręka do tyłu. Złap kawałeczek sobie grzywy. Cofnij nogę, znowu się cofnęła. I znowu się telepie. Dobra, troszkę wyciszamy. Noga w tył. Pogadaj, pogadaj. Jedź tak. Do przodu ręka. Za dużo ręki. Za dużo ręki.
Pogadaj, pogadaj. Nie bić na wodzach. I głaszcz, i głaszcz, i głaszcz, nie ciągnij za wodze. Uspokój anglezowanie, uspokój.
Już jestem po jeździe i widzicie rezulty jazdy na filmach. Bardzo dziękuję w ogóle Zuzi, że mnie nagrała. I no. Było tak średnio. Nie udało się poskakać, ale to może innym razem, jak mi lepiej pójdzie i na innym koniku. I teraz zapraszam do części z następnego dnia zakupów. Na koniora właśnie wracam z zakupów. <coughs> Przepraszam. Kupiłam sobie takie leginsy jeździeckie,
Ja dalej.
rękawiczki, smaczki i szczotkę do grzywy, bo zamówiłam sobie z Horze zestaw szczotek, ale nie było tam do grzywy. Właśnie sobie idę teraz na autobus, żeby sobie wrócić już do domku. I no. Trzy razy musiałam przymierzać te leginsy, bo ja mam normalnie XXS, ale pasowało tam na mnie S. Więc nie wiem. Ale już sobie wszystko zamówiłam. I te szczotki przez internet. I właśnie zamówiłam sobie leginsy. Jeszcze inne z Horza. No i przyszedł do mnie kask, ale okazał się za mały, więc nie wiem, czy będę kupować nowy, czy zostawię je sobie ten. To na tyle, jeżeli chodzi o ten vlog, bo tyle chciałam wam tylko dodać z soboty. A no i to tyle. Siema.